Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj leito, witam was w kolejnym odcinku z Dragon Ball Z Dokkan Battle. Dzisiaj mamy kolejną porcję informacji, troszeczkę coś innego, inny temat, ale dalej ciekawe, mega ciekawe informacje. Dzisiaj najprawdopodobniej też będzie jeszcze jeden filmik w późniejszym czasie, także wyczekujcie, kto nie widział wczorajszych i jeszcze późniejszych filmów z informacjami Dokkana, to zapraszam na mój kanał, żebyście sobie zobaczyli. Zostawcie lajka, subskrypcję i zaczynamy. A więc tak, informacje odnośnie Globala. Tak jak już ostatnio wspominałem o LR Great Saiyamanie, czyli po prostu przemieniony, przebrany Gohan i Videl, miała być taka darmowa LR-ka, no i jest, będzie. Będzie to LR-ka dostępna z Friend Summonów za Friend Pointy, czyli summonowanie normalnie. I tak, będzie ona dostępna 21 sierpnia o 2 rano, to jest czas tam amerykański najprawdopodobniej. Do tego doliczamy 9 godzin, więc bardzo prawdopodobne, że będzie u nas koło godziny 11 tego 21. Także jeżeli oglądacie ten filmik, kiedy wrzucam, to jutro będzie Great Saiyaman. Jak wygląda ta karta? Już Wam pokazuję. Ta karta wygląda tak. To jest tutaj Blazing Love and Burning Justice Great Saiyaman 1 i 2. Tak wygląda obrazek karty, ikona. Ikona naprawdę fajnie wygląda, naprawdę mi się podoba. Obrazek też spoko, jestem ciekawy, jak będzie zanimowany, ale naprawdę wygląda spoko. Jeżeli chodzi o kartę, to tak jak wspominałem, będzie to karta supportowa, czyli HP, atak i defensywa plus 100% dla typów super, jeżeli mamy 5 różnych typów w teamie, czyli podobnie to działa jak u Rose'a, STR i Vegito Blue Tech bodajże, jeżeli się nie mylę. Musimy mieć po prostu każdy typ, każdy kolor postaci w drużynie i wtedy dla typów super działa ten boost 100%. Super ataki standardowo 2 od 12 do 17 ki i później od 18 ki i więcej. Pierwszy robi Colossal Damage i sealuje super atak, czyli sealują, zablokują super atak przeciwnikowi. To jest mega fajne. Drugi robi mega Colossal Damage, podnosi atak o 30% na dwie tury typom super. Także tak to wygląda. Fajna supportowa karta, tak jak mówiłem, naprawdę jest konkretna, jak na darmówkę według mnie. I teraz pasywka. Pasywka daje to, że mamy plus 4 ki i defensywę plus 50% dla typów super, a dla typów extreme mamy defensywę minus 70%. Także dla przeciwników typu extreme. Także jeżeli mamy tą kartę i walczymy z jakimś przeciwnikiem złym, extreme, nie wiem, chociażby Broly, Frieza, czy ktokolwiek, to mamy aż minus 70% defensywy dla tego przeciwnika. Czyli no o wiele, o wiele więcej powinniśmy bić. Karta należy do kategorii Majin Buu Saga. No, szkoda, że tylko jedna kategoria, no ale trudno. Jeżeli chodzi o to, jak ją zdobyć, to tak jak mówiłem, friend summony, czyli losowania i jakie potrzebne są medale. Tutaj już Wam pokazuję medale, jakie są potrzebne. Wszystkie medale, jeżeli się nie mylę, są dostępne z Hero Extermination Plan. Z tych dwóch eventów, które są bodajże w weekend, jeżeli się nie mylę, to chyba tak. Hero Extermination Plan i ten drugi są dostępne w weekend. Tak wyglądają medale i na ostatnią fazę też medale, te trzy są z tych eventów plus dwa nowe, które najprawdopodobniej po prostu się pojawią i zapewne będą też w tych misjach Hero Extermination Plan. Pewnie dostaniemy po prostu zaktualizowaną wersję tych eventów, więc pewnie wszystkie medale będą do zdobycia z tych właśnie misji, z tych eventów Hero Extermination Plan. Jedno i dwa takie eventy są, na pewno wiecie, o co chodzi, także z medalami nie powinno być ciężko i tylko potrzeba, jak widzicie, po jednej, po trzy sztuki, tutaj pięć, także to nie są duże ilości, więc myślę, że na spokojnie można to na luzie zdobyć. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o darmową LR-kę z friend pointów, nową, czyli summony za friend pointy zostaną zaktualizowane. Kolejna sprawa, to dostajemy też LR Tiena i Chaozu z okazji, będzie on do zdobycia po prostu poprzez turniej. 22 turniej, kolejny turniej, który już niedługo, bo turniej się rozpoczyna 24 sierpnia, też raczej koło, mówię, koło tej 11:30 bodajże, bo do tej daty zawsze musimy dodać 9 godzin, także druga 30 plus 9 godzin, no to tam powiedzmy w okolicach 11, tak? Także 24, jeżeli się nie mylę, tam po 11 powinien się zacząć 22 turniej. I tak, nagrodą właśnie za lokalny ranking, tak jak teraz możemy zdobyć LR Piccolo za lokalny ranking, to nagrodą teraz będzie LR Tien i Chaozu. Tak wygląda ta karta, jak widzicie. O co chodzi z Piccolo, możecie się spytać. Jeżeli to będzie nagroda, to co z Piccolo? Piccolo najprawdopodobniej będzie, jeżeli się nie mylę, to będzie w summonach tych, jak to się nazywa? Z DB Saga chyba, tak? Jeżeli się nie mylę, możecie mnie poprawić, bo już nie pamiętam dokładnie, w których summonach. Najprawdopodobniej Piccolo trafi do summonów z DB Sagi, czyli będzie tak jakby możliwy do zdobycia. Jeżeli tam nie trafi, to bodajże trafi do jakichś innych summonów też związanych z turniejem, czyli po prostu LR Piccolo będzie możliwość go wysamonować, także dalej będzie go można zdobyć, w sumie już nawet nie grając w turnieju. A jako nagroda w lokalnym turnieju będzie teraz LR Tien i Chaozu. Naprawdę fajnie wygląda obrazek według mnie. Tutaj spoko i tutaj art.
Mieniący jeszcze lepiej. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o postać, no to nie ma tutaj cudów, wiadome, ale no do kolekcji się na pewno przyda. Atak dla wszystkich typów, atak i defensywa plus 100%, Colossal Damage od 12 do 17 ki, Mega Colossal od 18 i więcej. Pierwszy super atak, rzadka szansa na zastunowanie przeciwnika. Drugi atak po prostu ma szansę na zestunowanie, czyli troszeczkę więcej. Pasywka też jakieś takich bez tutaj nie wiadomo czego. Atak plus 10 tysięcy, kiedy mamy 8 ki albo więcej, defensywa plus 10 tysięcy, kiedy mamy 11 ki albo więcej, plus dodatkowy atak i defensywa plus 10 tysięcy, kiedy mamy ki 14 lub więcej. Także jego boost w sumie zależy od tego, jaki mamy super atak, ile zbierzemy ki i tego typu sprawa. Kategoria tylko World Tournament, także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o zdokanowanie, potrzeba 77 medali dostępnych z turnieju. Już Wam pokazuję. Najpierw potrzeba 7 medali, a później jeszcze 70. Także 77 medali turniejowych potrzeba, żeby tą kartę zdokanować. Tak wygląda nowa nagroda za lokalny ranking w turnieju. Co tutaj jeszcze mamy? Jeszcze mamy nową kartę jako nagrodę za turniej, jeżeli się zmieścimy w 20 tysiącach globalnych. Mamy Hita. O, napiję się. Ok, lecimy dalej. Mamy Hita, nowa postać Hita, już Wam pokazuję, gdzie tutaj miałem ten link. O właśnie, Hit tak wygląda. Tak wygląda karta Hita, jeżeli kogoś interesuje. Oczywiście, no ja na przykład nie będę celować w tą nagrodę, bo nigdy tak nie grinduję tych turniejów, żeby zdobywać te karty, ale jest możliwość, będzie hit do zdobycia, jeżeli się zmieścicie w 20 tysiącach globalnych, jeżeli chodzi o wynik. Ok, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o w sumie nowe karty. Jeszcze będzie dostępny bodajże właśnie z DB Summonów nowy Tien Intelligence, czyli też te summony, tak jak już wspominałem z miesiąc czy dwa temu przy ostatnim turnieju. Nowa karta dojdzie do tych summonów do zdobycia Intelligence Tien, także też fajnie. Poza tym kolejna ważna sprawa to dostaniemy nowe misje EZA, czyli Family Kamehameha dostaną Extreme Z Awaken. Dokładniej to są te trzy karty, czyli Goten, Goku i Gohan. Dwa typy STR, jeden Agility. Tak to wygląda za skończenie standardowo 30 misji. Dostaniemy te wszystkie medale, czyli będziemy mogli zrobić Extreme Z Awaken trzem postaciom, bo dostaniemy za nie wszystkie potrzebne medale. Dodatkowo oczywiście 30 DS-ów za każdą misję po jednym, dużą liczbę orbów, 4 Grand Kai Agility, 7 Grand Kaiów STR i typ, który ma większy damage na tych kategoriach, która ma większy damage na tym całym evencie Extreme Z Awaken Family Kamehameha, to jest kategoria Movie Bosses, Kategoria tak się przedstawia. Nie za ciekawa, szczerze powiem. Lider, potrzeba nowego Turlesa. Myślę, że dużo osób go nie ma, bo nie był to jakiś świetny banner, ale zobaczymy, jak sobie poradzimy z tym Extreme Z Awaken, czy się uda zrobić bez tej kategorii, czy nie. W każdym razie tak to wygląda, pojawi się niedługo Extreme Z Awaken dla tych trzech postaci. Co tutaj jeszcze mamy? Jeżeli chodzi o te daty, to tak jak mówiłem, 21 około 11 powinien się pojawić ten LR Great Saiyaman. Tutaj jest napisane, że jeszcze wracają eventy Extreme Z Awaken Kid Gohana, który niedawno w sumie był w Wrath of the Dragon Story Event też wraca 21 i misje właśnie na zrobienie Extreme Z Awaken dla tych Family Kamehameha też się zaczynają 21, ale tutaj nie ma konkretnej godziny podanej, także możliwe, że będzie to dla nas też 21, czyli wtorek, a możliwe, że będzie to 22, zależy, o których godzinach oni to powstawiają. Także w ciągu jednego, dwóch dni na pewno te eventy dostaniemy. I tak to w sumie wygląda. Znane też są tikety, tak będą wyglądać tikety, jeżeli chodzi o te losowania, które dostaniemy z okazji 250 milionów ściągnięć gry. Globalne tikety. Znane są jeszcze tikety odnośnie losowania gwarantowanej karty SSR. To dotyczy nowych animacji. Już o tym wspominałem, że dostaniemy bodajże jeden ticket gwarantowany na po prostu darmowe summony i chyba 7 ticketów na wylosowanie karty SR albo wyżej. Będą one rozdawane najprawdopodobniej z okazji po prostu nowych animacji summonów, także tak wyglądają te tikety. Czyli wiadomo, że nowe animacje będą już niedługo. Mam nadzieję, że w ciągu tygodnia czy dwóch na pewno powinny się pojawić. I jeszcze bardzo ważna sprawa. Mamy informację, że znowu kampania z Porungą się pojawi, czyli 3 zestawy, 3 tygodnie, czyli 9 życzeń, czyli 3 będą zestawy ponownie, tak jak kiedyś będziemy codziennie zbierać jedną kulę i później będziemy mogli najprawdopodobniej wybrać po 3 życzenia. Zobaczymy, jak to będzie działać, ale na pewno Porunga będzie, także pewnie znowu Wam przetłumaczę te życzenia i będę wrzucać na Facebooka czy coś w tym stylu. To chyba tyle, jeżeli chodzi o takie nowe aktualizacje odnośnie dużo informacji odnośnie turnieju, bo i mamy tutaj nową kartę z Friend Summonów i mamy nową kartę z lokalnego rankingu i mamy Extreme Z Awaken dla trzech postaci niedługo i mamy też nowego hita jako nagrodę. No i tak jak mówiłem, informacje tutaj o Porundze, czyli nowe życzenia. Także to tyle. Najprawdopodobniej dzisiaj będzie jeszcze jeden filmik odnośnie informacji. Mam nadzieję, że Wam się podobają te filmy. Piszcie w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Zostawcie lajka, subskrypcję, wbijajcie na inne moje filmy, no i na wszystkie social media. U góry nade mną macie linki, bądź w opisie pod filmem. Także do następnego. Na razie. Cześć.